O, kurwa, wlazł coś. A może okoń? Nie, no to jak szczupak, chyba okonek. Mały, ale wariat.
No, na blachie to na blachie.
Szczupaczek.
Pod biuro.
Otwarcie sezonu. Otwarcie sezonu.
Przyświecić ci?
Chodź, maleńki. O. Nawet jeszcze na łynie pływają ryby. Jakiś taki o, pistolecik.
Całusek.
Buziaczek. No. Bye bye.